Jeszcze jest.
To dzień dobry, jedziemy dziś na targi. Ostatnio jak tam byłem, co widzieliście zresztą na filmie z poprzedniego roku, no to niestety nie było zachwytu, że tak powiem. No ale to było po świrusie, więc zobaczymy, jak organizator sobie poradził w tym roku. Dobra, to ja już zaczekam na budzika, który właśnie podjeżdża. Później jeszcze na brata, bratanka i ruszamy. To dzień dobry, dzień dobry panu. Godzina ósma, czas na śniadanie i jakąś kawę.
Jajecznica w sensie?
No jajecznica z dwóch jaj z boczkiem na przykład. Jest godzina po siedemnastej już. Jestem po targach, reszta rozjechała się już do domów. Ja jeszcze kawałek się przejdę i opowiem wam o swoich odczuciach na temat tych targów, o tym, co widziałem, a widziałem, można powiedzieć, od dziesiątej do trzynastej, bo tak mniej więcej od dwunastej do trzynastej to się nazbierało już tyle ludzi, że w zasadzie nie <laughs> można było nic już oglądać, tylko się trzeba było przeciskać w tłumie. Dlatego też o trzynastej zebraliśmy się z targów i ruszyliśmy w stronę domu. Jak było? Można by powiedzieć, że było bardzo okej. To znaczy, nie zrozumcie mnie źle. Okej w tym przypadku znaczy ani dobrze, ani źle. Tak po środku. Ale biorąc pod uwagę, że w tamtym roku było jak było, jak ktoś nie wie jak było, to zapraszam film na kanale, no to muszę przyznać, że jest duży progres. Oczywiście mówię to z perspektywy osoby, która zapłaciła pięćdziesiąt złotych za bilet. Myślę, że taka cena to dość uczciwa cena za to, co tam dostaliśmy. Wiecie, nie ma co się czarować, wcześniej bilety były po sto złotych. Tutaj zapłaciłem połowę tego, w dodatku chyba nie trzeba nikomu tłumaczyć, że przy tej inflacji pięćdziesiąt złotych to jest tak jak trzydzieści złotych ze dwa lata temu. No ale może o samych targach. Zacznę od minusów, a na moje oko były dwa. Takie, o których muszę wam wspomnieć. Po pierwsze, wszystko zostało upchnięte na jednej hali. Tak upchnięte, bo trzeba oddać organizatorowi to, że było co w tym roku oglądać. Wiem, co sobie myślicie, może kiedyś wrócą czasy trzech, czterech lub więcej hal upchanych po brzegi motocyklowymi zabawkami, no ale nie tym razem. No ale z tym minusem wiązała się jeszcze jedna rzecz, mianowicie chodzi mi o to, że wszyscy odwiedzający musieli się zmieścić w jednym momencie na jednej hali, a chętnych było dużo, więc no, około godziny dwunastej, trzynastej no, by było po prostu ciasno, bardzo ciasno. Wręcz no nie dało się już nic więcej zobaczyć niż tylko przyciskać się między ludźmi. A druga sprawa to to, że nie było nadal wszystkich czołowych producentów.
Słuchajcie, zabrakło Hondy, Suzuki, ale też liczyłem zobaczyć nowość od Benelli, można by powiedzieć starszego brata, dość popularnego u nas modelu T R K pięćset dwa. Chodzi mi o model T R K siedemset dwa, który ma premierę w tym roku. No niestety nie było Benka na targach. Cała reszta to raczej takie pozytywne dość wrażenia, bo jaka sytuacja na rynku, chyba każdy z nas wie, szczególnie tym motoryzacyjnym, gdzie dealerom brakuje aut w salonach i nie jest też inaczej z motocyklami. A ciężko jest coś pokazać, czego w zasadzie się nie ma, tak? No ale było też co pooglądać. Na większości stoisk było od kilku do kilkunastu maszyn. Na przykład u Yamahy było kilkanaście motocykli, była Tenerka siedemset, bardzo ciekawy motocykl moim skromnym zdaniem i trzeba przyznać, że fajnie wyceniony. Oczywiście były też Nakedy, które mi się podobają od Yamahy, seria M T, też fajne motocykle. Był też premierowy X R S dziewięćset, ale też dodatkowo była klasyka, że tak powiem, już sportowych maszyn, czyli seria R od Yamahy. Była fajna R sześć przygotowana na tor. U B M W liczyłem na obejrzenie X R tysiąc, ale niestety go zabrakło. Poza tym był G S duży i mały, były też duże szosowe turystyki, ale i też były Nakedy, czyli po trochu wszystkiego można by powiedzieć, no może prócz sportów. Jeśli chodzi o Kawasaki, to spodobało mi się, jak były wyeksponowane motocykle. Niestety wiązało się to z tym, że nie można było się do nich przymierzyć, ale pooglądać było co. Jak już wspomniałem kiedyś, podobają mi się te nowe, choć już może nie tak nowe, bo premiera była wcześniej, ale mam na myśli Nakedy stylizowane na stare motocykle, czyli Z dziewięćset R S i Z sześćset pięćdziesiąt R S. Szczególnie ten zielony kolor od Kawasaki jest bardzo w moim guście, że tak powiem. Oczywiście różne ninja i te typowo sportowe, jak i te bardziej drogowe, że tak powiem, też były. Na stanowisku Aprilii zainteresował mnie Tuareg sześćset sześćdziesiąt. Po przyjrzeniu mu się bardziej wnikliwie, wydaje mi się, że rośnie konkurent dla właśnie Tenerki siedemset od Yamahy, o której wcześniej wspominałem. No i obok też stała R S sześćset sześćdziesiąt, która to już jest raczej rasowo sportowym motocyklem. Ducati miało u siebie multistradę ubraną w dedykowane kufry od Touratecha. Z tego co się dowiedziałem, to właśnie Touratech zaczął produkować kufry dedykowane do multistrady, bo wcześniej jako takich nie miał. Obok też stał Monster, Diavel z ciekawymi światłami na tyle. Włosi jednak umieją stylistykę. Trzeba to im przyznać. Był też Desert X, czyli motocykl już typowo adventure'owy. Vespa jak to Vespa, klasyka gatunku, te skuterki, no jak dla mnie są ponadczasowe, a i kolorystyka tych skuterków jest no bardzo ciekawa i lakiery fajne. Jedyny minus to to, to że Vespa się ceni w stosunku do innych marek. O stoisku Triumpha za wiele Wam nie powiem, bo do tego stoiska dotarliśmy już jak było mnóstwo ludzi i ciężko było cokolwiek tam zobaczyć, a szczególnie już nagrać i Wam pokazać. Ale z ciekawszych maszyn od Triumpha był Rocket trzy G T z silnikiem, uwaga, dwa i pół litra.
Royal Enfield. Royal to od jakiegoś czasu już indyjska marka, ale wydaje mi się, że zaczyna coraz bardziej wchodzić na nasze rodzime, że tak powiem, podwórko. Widać, klasyka zawsze na propsie. To co, za Hondę zamieniasz na tego, na Royalka?
Jeszcze nie znalazłem niczego lepszego niż Honda.
Był też Harley ze swoimi kolumbrynami, że tak powiem. U nich to lubię popatrzeć na te maszynki, ale szczerze wam powiem, że Harley'a to osobiście bym nie chciał mieć. Zupełnie nie moja bajka, zupełnie nie mój klimat. Junak i Zontes to głównie motocykle sto dwadzieścia pięć pojemności, chociaż nie tylko, ale jednak to sto dwadzieścia pięć są no, u nas bardzo popularne, tak? Więc w sumie nie dziwi główny nacisk tych firm na te pojemności. Swoje stanowiska miały też Beta i Husqvarna, jak się łatwo domyślić, głównie crossy i supermoto. Pomarańczowi od K T M pokazali głównie maszyny A D V, osiemset dziewięćdziesiąt, tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt, no i ich popularne nakedy, czyli Duke'i, choć zabrakło najstarszego przedstawiciela z tej rodziny. Były też chińskie marki, te mniej znane, przynajmniej dla mnie, C F Moto, M R F czy Kajo. Głównie mieli takie małe krosiki, kłady, motocykle dla dzieci, ale też tam było kilka motocykli z segmentu A D V. No i to chyba wszystko, co mam w głowie, ale trzeba też wspomnieć o jednośladach elektrycznych. Z ciekawszych konstrukcji był Verge ze srogim momentem tysiąca newtonometrów. Szczerze to nie umiem sobie wyobrazić tego uczucia, kiedy ma się pod dupą tysiąc newtonometrów. Była też chyba najciekawsza marka z elektrycznymi pojazdami na dwóch kółkach, czyli Zero. Sensowne zasięgi już mają te jednoślady, bo tam około trzystu kilometrów na jednym ładowaniu. No to już, już, już. Oby tylko skrócili czasy ładowania. Dalej była strefa kobiet. W strefie kobiet dwie dziewczyny oklejały jakiś motocykl, jak dobrze pamiętam. Była to chyba Yamaszka. No, pewnie będzie widać na filmie. Były też pokazy na zewnątrz, ale niestety tam żeśmy nie dotarli, bo było zbyt zimno. I nie chciało nam się. Oczywiście też nie brakowało akcesoriów, ubrań, kasków, różnych stojaków motocyklowych i innych produktów dla motocyklistów, mniej lub bardziej niezbędnych.
No i na koniec zostało mi wspomnieć o jeszcze dwóch strefach, strefach retro i custom. W strefie retro było trochę pięknie, nawet bardzo pięknie odrestaurowanych motocykli. Niektóre to były nawet bardziej odrestaurowane niż chyba wyjechały z fabryki. Można tu było zobaczyć Rysia, pierwszy polski motorower, ale też motorynkę, Jawkę pięćdziesiąt, ale też większe motocykle jak E T Z dwieście pięćdziesiąt, Junak czy Bąka i Dudka. Bąk i Dudek różniły się głównie silnikami sto dwadzieścia pięć i sto siedemdziesiąt pięć. Oba były konstrukcji W S K w klimacie takim chopperowym. Można też było zobaczyć W F M-kę i Komarka prosto ze starej stodoły w bardzo fajnej aranżacji. A strefa custom to już wizja autorów projektów, które mogliśmy podziwiać. Tak, podziwiać, bo na części to raczej podejrzewam, że nawet nie da się jeździć. Przynajmniej takie odniosłem wrażenie, ale oko to było czym pocieszyć. W głowę mi zapadł motocykl Papaja czy motocykl Złomek. To jedne z takich ciekawszych właśnie projektów, które tam dojrzałem. Ale było tego sporo więcej. Na sam koniec powiem Wam, że myślę, iż dobrze, że te targi w ogóle się odbyły w skromniejszej formie niż odbywały się tam kiedyś, ale jednak się odbyły. Nie wiem, czy zauważyliście, a może to tylko mnie się tak wydaje, ale w pokoleniu urodzonym przed rokiem dwutysięcznym zainteresowanie motocyklami, ogólnie motoryzacją, było zupełnie inne niż aktualnej młodzieży. Kiedyś jakikolwiek motocykl, czy dojechany jakieś auto, maluszek, Polonez, Łada dawały poczucie, namiastkę taką niezależności. A teraz mam wrażenie, że młode chłopaki nie interesują się już tak motoryzacją, więc myślę, że takie targi poniekąd podtrzymują tą kulturę, dają możliwość poobcowania z motoryzacją i powinny istnieć. I mam nadzieję, że istnieć będą. I z każdym rokiem będzie zauważalny postęp i rozmach w ich organizacji, czego Wam, sobie i organizatorom życzę. Cześć!